Cześć wszystkim! Zauważyłem, że 85,4% osób oglądających filmy nie subskrybuje kanału, a tylko 14,7% jest już częścią naszej społeczności. Jeśli podoba Ci się ten content i chcesz wesprzeć kanał, jedno kliknięcie w przycisk subskrybuj robi ogromną różnicę. Chodźmy razem rozwijać tę społeczność. Sala obrad Rady Galaktycznej była ogromna, zbudowana z przezroczystych paneli, które pozwalały patrzeć na otchłań kosmosu. Dziesiątki delegatów z całej galaktyki siedziały na swoich podwyższonych miejscach, tworząc półokrąg wokół centralnej platformy, gdzie stał Marek Lewicki, ambasador ludzkości. Czuł, jak spływające na niego spojrzenia są ostre niczym klingi, pełne osądu i pogardy. Dla wielu z nich ludzie byli zaledwie nowicjuszami w międzygwiezdnym porządku, rasą z młodej planety, która powinna znać swoje miejsce i milczeć. Marek jednak nie zamierzał milczeć. Ostatnie tygodnie obfitowały w żądania ze strony Rady. Nowe podatki, wymuszone ustępstwa, kontrola nad zasobami Ziemi. Każdy kolejny zapis traktatu uderzał w jego dumę, a jeszcze bardziej w poczucie sprawiedliwości. Znał historię swojego narodu i całej ludzkości, wiedział, że zawsze, gdy ktoś próbował pchnąć ich na kolana, odpowiedź była nieprzewidywalna i groźna. Głos przewodniczącego Rady, przedstawiciela gatunku o srebrzystej skórze i zimnych oczach, przerwał ciszę. Słowa wypowiedziane powoli, z wyraźną nutą wyższości, odbijały się echem od ścian sali. Ludzie powinni zrozumieć, że ich obecność wśród nas zależy od naszej łaski. Jeśli chcą utrzymać swoje miejsce przy tym stole, muszą zgodzić się na nasze warunki bez dalszych sprzeciwów. Szum głosów innych delegatów rozlał się niczym fale po wodzie. Niektórzy przytaknęli, inni zaczęli szeptać między sobą, a kilku milczało, obserwując rozwój sytuacji z ukrytym niepokojem. Marek czuł, jak narasta w nim gniew. Przez moment próbował go stłumić, powtarzając w myślach, że musi zachować spokój, że dyplomacja wymaga cierpliwości. Lecz kiedy przewodniczący uśmiechnął się lekceważąco, coś w nim pękło. Podniósł się z krzesła i ruszył na środek platformy, gdzie światło lamp skupiło się na nim, jakby sama sala oczekiwała jego odpowiedzi. Jego spojrzenie, twarde i zimne, przesunęło się po zgromadzonych. Widział ich drwiące twarze, połyskujące oczy, kpiące gesty. Zamiast strachu poczuł nagłą jasność umysłu, która zawsze pojawiała się w momentach przesilenia. Polityka waszej rady, zaczął spokojnie, choć jego głos niósł się mocno i wyraźnie, nie jest już do przyjęcia. Granice, które próbujecie nam narzucić, są nie do zaakceptowania. Nie przybyłem tu, by słuchać waszych gróźb.
Przybyłem, by powiedzieć wam jedno, Ziemia nie jest waszą kolonią. W sali zapadła cisza tak głęboka, że można było usłyszeć brzęczenie zasilających ją generatorów. Nikt nie spodziewał się, że człowiek powie coś takiego wprost. Delegaci wymieniali szybkie spojrzenia, a niektórzy z nich poruszyli się niespokojnie na swoich miejscach. Wśród nich znajdowały się rasy pamiętające czasy wielkich wojen, rasy, które wiedziały, co oznacza upór i determinacja. Przewodniczący uniósł dłoń, próbując odzyskać kontrolę. To nie jest twój wybór, ambasadorze syknął, a jego głos stał się ostrzejszy. Jeśli Ziemia odmówi, zostanie odcięta. Handel, technologie, sojusze, wszystko stanie się dla was niedostępne. Marek nie drgnął. Zrobił krok do przodu, a jego słowa wybrzmiały jeszcze głośniej, jakby miały przebić się przez całą przestrzeń międzygwiezdną. Groziliście nam już nie raz. Ale nigdy nie zrozumieliście, że ludzie nie ustępują pod presją. My walczymy. My przeżywamy. My zawsze odpowiadamy. Jego pięści zacisnęły się, choć utrzymał spokojny wyraz twarzy. Wiedział, że gdzieś na ziemi, w bazie obserwacyjnej, Anna ogląda tę transmisję. Wiedział, że słyszy każde jego słowo i czuje, że to nie jest tylko polityczna deklaracja, ale ostrzeżenie, które niebawem stanie się rzeczywistością. Gdy skończył mówić, odwrócił się plecami do przewodniczącego i ruszył w stronę wyjścia. Jego kroki odbijały się głośnym echem po posadzce. Nikt nie miał odwagi go zatrzymać. W powietrzu unosiło się napięcie, które mogło przerodzić się w burzę. Za drzwiami Marek zatrzymał się na chwilę, odetchnął głęboko i spojrzał w kierunku gwiazd widocznych przez panoramiczne okno korytarza. Wiedział, że właśnie wypowiedział ostatnie ostrzeżenie. Teraz pozostawało czekać, czy Rada zrozumie wagę jego słów, czy też zlekceważy je, prowokując coś, czego już nikt nie będzie mógł zatrzymać. Na ziemi, w bazie orbitalnej nad Warszawą, Anna Nowicka siedziała w sterowni swojego myśliwca, obserwując holograficzną transmisję z sali Rady. Powietrze w hangarze było gęste od napięcia. Mechanicy biegali między statkami, kontrolując systemy uzbrojenia, jakby przeczuwali, że wkrótce będzie potrzebne coś więcej niż ćwiczenia. Lecz dla Anny cały ten zgiełk był odległy, bo jej oczy skupiały się na sylwetce Marka, samotnego pośród przedstawicieli najpotężniejszych gatunków galaktyki. Słyszała jego głos, mocny i czysty, który docierał do niej przez zakłócenia sygnału. Choć słowa były dyplomatyczne, kryła się w nich nuta, którą tylko ona potrafiła rozpoznać. Była to nuta gniewu i determinacji, ale też strachu przed tym, co miało nadejść. Znali się od lat, jeszcze zanim Marek został ambasadorem. Przeszli razem szkolenie wojskowe, a ich drogi rozeszły się dopiero wtedy, gdy on został wysłany na ścieżkę dyplomatyczną, a ona na ścieżkę pilotażu bojowego.
Mimo odległości, która ich dzieliła, nigdy nie zgasła więź, która narodziła się podczas wspólnych lat. Anna pamiętała noc, kiedy Marek po raz pierwszy wspomniał, że być może będzie musiał negocjować w Radzie Galaktycznej. Powiedział wtedy, że boi się nie obcych, ale zdrady, zdrady ze strony tych, którzy w imię polityki gotowi są poświęcić własnych ludzi. Teraz, kiedy widziała, jak wstaje i rzuca słowa, które mogły rozedrzeć cały galaktyczny porządek, czuła w sercu mieszaninę dumy i lęku. Kiedy w sali zapadła cisza po jego oświadczeniu, Anna przygryzła wargę i zacisnęła dłonie na podłokietnikach fotela. Mechanik podszedł do niej, pytając, czy sprawdzić jeszcze raz system naprowadzania, ale ona nawet nie zareagowała. Jej spojrzenie nie odrywało się od hologramu. Gdy Marek odwrócił się i wyszedł, serce Anny przyspieszyło. To nie był zwykły gest, to była deklaracja, że żadne kolejne rozmowy nie odbędą się na warunkach narzuconych przez innych. W hangarze rozległ się alarm. Automatyczne komunikaty poinformowały o wzroście aktywności flat należących do sojuszników Rady. Anna wstała i ruszyła szybkim krokiem w stronę swojego statku, a jej myśli krążyły wokół jednego pytania. Czy to już ten moment, kiedy rozmowy ustępują miejsca działaniom? Weszła do kabiny i zamknęła się w niej, czując znajome drżenie metalu pod jej ciałem. Włączyła system komunikacyjny, łącząc się z oficerem dowodzącym eskadrą. Przygotować się do startu, rozkazała chłodnym głosem. Choć serce biło jej szybko, jej ton był spokojny, wyważony. Wszyscy wiedzieli, że gdy Anna wydaje rozkazy w takim tonie, oznacza to, że nie ma miejsca na wahanie. W momencie, gdy statek uniósł się z platformy, spojrzała na ekran, na którym jeszcze przez chwilę widniał Marek, stojący w korytarzu Rady i patrzący na gwiazdy. Miała wrażenie, że patrzy właśnie na nią. W ciszy kabiny wyszeptała, jakby chciała, by jej głos dotarł przez próżnię: jestem z tobą. Flota ziemska powoli wychodziła z hangarów, formując szyk obronny. Anna poczuła znajome napięcie w palcach, które spoczywały na sterach. Była pilotem, wojowniczką, ale w tym momencie była też kobietą, która wiedziała, że los jej świata splata się z losem jednego człowieka. Człowieka, którego kochała, choć nigdy mu tego nie powiedziała. Kiedy jej myśliwiec wzniósł się ponad atmosferę i wyłonił w przestrzeni kosmicznej, Anna ujrzała dalekie światła obcych flat, które zaczynały gromadzić się na granicy. Czuła, że nadciąga burza, której nie da się już powstrzymać. I wiedziała, że w tym chaosie będzie musiała walczyć nie tylko o swój świat, ale i o niego. Sala rady rozbrzmiewała jeszcze echem słów Marka. Choć drzwi zamknęły się za jego plecami, jego obecność wciąż unosiła się w powietrzu jak cień, którego nikt nie mógł zignorować. Delegaci poruszyli się niespokojnie, a ich głosy zmieniły się w szum pełen gniewu i niepewności. Jedni krzyczeli o sankcjach, inni żądali natychmiastowej izolacji Ziemi, jeszcze inni nawoływali do ostrożności, lecz wszyscy rozumieli jedno – granica została przekroczona. Przewodniczący próbował odzyskać kontrolę, podnosząc głos, lecz nawet jego autorytet nie zdołał stłumić zamętu.
Twarze zebranych wyrażały różne emocje od gniewu, przez strach, aż po chłodną kalkulację. Ci, którzy przeżyli dawne wojny międzygwiezdne, wiedzieli, że lekceważenie człowieka, który rzuca wyzwanie w taki sposób, może zakończyć się katastrofą. Inni wciąż uważali ludzi za niedoświadczonych buntowników, których można złamać. Tymczasem Marek kroczył długim korytarzem w stronę portu. Jego kroki były szybkie, choć serce biło mu mocno. Wiedział, że w tym momencie władze Ziemi śledzą każde jego słowo, a przede wszystkim wiedział, że Anna już działa. Myśl o niej sprawiła, że poczuł dziwną mieszankę siły i bólu. Nie chciał, by musiała walczyć, ale wiedział, że nie cofnie się, jeśli nadejdzie rozkaz. Ona zawsze była gotowa, nawet wtedy, gdy inni wątpili. Przy oknie korytarza Marek zatrzymał się na chwilę. Przez przezroczystą taflę widział ruch flat stacjonujących w sektorach granicznych. Rozświetlone sylwetki krążowników różnych cywilizacji przypominały stado drapieżników krążących wokół ofiary. Nie był naiwny, rozumiał, że jego słowa były iskrą, która mogła podpalić cały galaktyczny porządek. Ale lepiej było spalić mosty niż żyć w łańcuchach. Na Ziemi tymczasem panowała napięta cisza. Rządy świata zebrały się w tajnym centrum dowodzenia, a wszyscy wojskowi dowódcy mieli oczy utkwione w transmisjach satelitarnych. W hangarach floty panował półmrok, rozświetlany tylko lampami serwisowymi i blaskiem monitorów. Anna siedziała w kokpicie, trzymając hełm na kolanach i patrzyła w pustą przestrzeń przed sobą. Każdy ruch flat obcych zapisywała w pamięci, wiedząc, że prędzej czy później będą musieli stanąć naprzeciw siebie. Jej myśli powracały do Marka. Zawsze powtarzał, że dyplomacja to sztuka budowania mostów, a nie ich palenia. A jednak to on, nie żaden wojskowy, wypowiedział dziś słowa, które zamieniły negocjacje w groźbę wojny. Anna poczuła ukłucie lęku, lecz szybko je zdusiła. Wiedziała, że Marek nie działał pochopnie. Skoro zdecydował się odejść z sali obrad, musiał być pewny, że nie ma już innej drogi. W przestrzeni kosmicznej, na granicy systemu, obce statki zaczęły manewrować. Zwykłe patrolowe zmiany ustępowały miejsca manewrom bojowym. Radary Ziemi rejestrowały wzmożony ruch, a meldunki płynęły jeden po drugim. Nowe okręty przybywały z odległych sektorów. Nie padł jeszcze pierwszy strzał, lecz wszystko wskazywało na to, że cisza, która nastała, była tylko pozorna. Była to cisza przed burzą. Marek wszedł na pokład ziemskiego statku dyplomatycznego, który miał go zabrać do głównej bazy. W milczeniu patrzył, jak doki zamykają się powoli, a zimne światło gwiazd wypełnia wnętrze kabiny. Wiedział, że za chwilę zostanie nazwany prowokatorem, że Rada oskarży go o zdradę ich porządku. Ale nie obchodziło go to. Jedynym, co miało znaczenie, była obrona jego planety i ludzi, których kochał. Zanim statek oderwał się od platformy, sięgnął po komunikator. Jego palce zawahały się, zanim wybrał numer Anny.
Połączenie nie zostało jeszcze zrealizowane, linia była zakodowana na czas kryzysu, ale sam gest sprawił, że poczuł, jak jej obecność jest bliska, niemal namacalna. Wiedział, że gdzieś tam, w kabinie swojego myśliwca, przygotowuje się na to, co nieuniknione. Cisza w kosmosie zdawała się krzyczeć głośniej niż najpotężniejszy wybuch. Wszystko wisiało na cienkiej nici, która mogła pęknąć w każdej chwili. Marek zamknął oczy i odetchnął głęboko. Wiedział, że burza nadciąga. Wiedział też, że kiedy wreszcie wybuchnie, ludzie nie będą już walczyć o miejsce przy stole. Będą walczyć o przetrwanie. Wieczór w przestrzeni kosmicznej nie miał koloru, ale dla Anny i Marka, spotykających się na orbicie w cieniu flagowego okrętu Ziemi, miał ciężar, który przygniatał bardziej niż najgęstsza atmosfera. Statek dyplomatyczny, którym wrócił Marek, zakotwiczył się tuż przy hangarze wojskowym. Metaliczne ściany drżały od pracy reaktorów, a przez panoramiczne okna widać było, jak w oddali przesuwają się sylwetki obcych flat. Anna czekała na niego przy głównym przejściu, wciąż ubrana w ciemny kombinezon pilota. Nie zdejmowała hełmu z ręki, jakby bała się, że w każdej chwili ktoś wyda rozkaz startu. Gdy drzwi statku się otworzyły i Marek wyszedł, przez moment po prostu patrzyli na siebie, milcząc. Nie potrzebowali słów, by zrozumieć, jak bardzo zmienił się świat w ciągu jednego dnia. W jego oczach Anna dostrzegła zmęczenie, lecz też żar, którego nigdy wcześniej w nim nie widziała. Był dyplomatą, nauczycielem kompromisu, a teraz stał przed nią jak ktoś, kto spalił wszystkie mosty. Podeszła bliżej i zatrzymała się dopiero wtedy, gdy ich dłonie niemal się zetknęły. To nie jest już negocjacja, powiedziała cicho, ale stanowczo. Jej głos drżał, choć twarz miała spokojną. To wojna. Marek skinął głową. Czuł w gardle suchość, jakby każde słowo miało stać się wyrokiem. Położył dłoń na jej ramieniu, a dotyk ten był dla niego kotwicą w chwili, gdy wszystko zdawało się wymykać spod kontroli. Wiem, odpowiedział. Ale jesteśmy razem. I nie ustąpimy. Anna patrzyła na niego, a w jej oczach pojawiło się coś więcej niż determinacja. To był cień uczucia, które oboje skrywali od lat. Każda wspólna misja, każda rozmowa na odległość, każde spojrzenie podczas krótkich spotkań budowało więź, która teraz stawała się czymś większym niż obowiązek wobec planety. Ciszę przerwał sygnał alarmowy. Z głośników dobiegł chłodny głos oficera dowodzenia. Floty obcych jednostek rozpoczęły manewry w sektorze granicznym. Eskadry ziemskie przygotować do obrony. Czas do kontaktu 30 minut. Anna zacisnęła dłoń na hełmie, jakby trzymała broń. Spojrzała na Marka, wiedząc, że to może być ich ostatnia rozmowa w ciszy. Nie chcę, żebyś był na mostku, kiedy to się zacznie, powiedziała, jej głos stawał się coraz bardziej napięty. To nie jest miejsce dla ciebie. To właśnie jest moje miejsce, odpowiedział spokojnie.
Byłem tam, kiedy zlekceważyli nasze prawa. Muszę być tutaj, kiedy przyjdzie nam za nie zapłacić. Nie kłócili się więcej. Nie było już czasu na spory ani na wahanie. Marek ruszył w stronę mostka flagowego okrętu, a Anna pobiegła do hangaru, gdzie jej myśliwiec czekał gotowy do startu. Ich ścieżki rozeszły się w pośpiechu, ale oboje wiedzieli, że są połączone mocniej niż kiedykolwiek. W kabinie swojego statku Anna zamknęła oczy na kilka sekund. W słuchawkach rozległy się odliczenia do startu, a ona, zanim systemy w pełni się uruchomiły, wyszeptała w myślach imię Marka. To była jej decyzja, tak samo jak jego nie było już odwrotu. Na mostku flagowego krążownika Marek wpatrywał się w ekran przedstawiający zbliżające się flotyle obcych. Widok był przytłaczający, dziesiątki okrętów ustawionych w formacje bojowe, gotowe do ataku. Nie czuł jednak strachu. Czuł obecność Anny, jej siłę i wiedział, że jeśli Ziemia ma przetrwać, to tylko dlatego, że tacy jak ona nie wahają się nawet w obliczu nadchodzącej burzy. Decyzja zapadła. Została podjęta w jego słowach i w jej czynach. Teraz należało czekać, aż historia sama otworzy kolejny rozdział. Rada zebrała się ponownie, ale tym razem atmosfera była zupełnie inna niż wcześniej. W wielkiej sali, w której zwykle dominował porządek i chłodna kurtuazja, panował chaos. Delegaci kłócili się między sobą, ich głosy nakładały się na siebie, tworząc kakofonię oskarżeń i obaw. Niektórzy żądali natychmiastowego ataku na ziemię, inni nawoływali do ostrożności, lecz nikt nie miał odwagi przyznać, że w ciągu kilku chwil człowiek rozbił ich jedność. Na centralnym miejscu, gdzie wcześniej siedział Marek, pozostało puste krzesło. To pustka, która przypominała o tym, że człowieka nie można zmusić do powrotu przy pomocy gróźb czy dyktatu. Prowadzący obrady przewodniczący próbował narzucić dyscyplinę, ale jego głos ginął w natłoku słów. Delegaci kłócili się zawzięcie, jakby szukali winnych, a nie rozwiązania. Nagle, bez ostrzeżenia, hologram w centrum sali rozbłysnął. Na wszystkich ekranach pojawiła się sylwetka Marka Lewickiego. Nie znajdował się już wśród nich, lecz jego obecność była jeszcze silniejsza niż wtedy, gdy stał na platformie. Stał wyprostowany na mostku ziemskiego krążownika, a za nim migotały światła konsol i sylwetki oficerów. Ziemia nie klęka, jego głos wypełnił całą salę. Był spokojny, ale niósł w sobie żelazną pewność. Przez miesiące słuchaliśmy waszych żądań, waszych nakazów i waszych gróźb. Myśleliście, że możemy być zmuszeni do posłuszeństwa, że wystarczy nacisnąć, abyśmy się złamali. Ale zapomnieliście, kim jesteśmy. W sali zapadła cisza. Nikt nie ośmielił się przerwać. Jeśli spróbujecie sięgnąć dalej, kontynuował, jeśli jeszcze raz podniesiecie rękę na naszą wolność, spotkacie się nie z naszymi słowami, lecz z naszym oporem. To nie jest prośba. To nie jest negocjacja. To jest ostatnie słowo ludzkości. Obraz Marka zniknął równie nagle, jak się pojawił.
Przez chwilę panowała martwa cisza, aż jeden z delegatów, należący do gatunku znanego z brutalnych wojen, uderzył dłonią w pulpit i krzyknął, że ludzie właśnie podpisali na siebie wyrok. Inni zaczęli przekrzykiwać się nawzajem, ale żadna z ich reakcji nie mogła ukryć faktu, że po raz pierwszy w historii Rady to człowiek narzucił ton rozmowie. W tym samym czasie Anna siedziała w kokpicie swojego myśliwca, ustawionego na czele eskadry. Na ekranie przed nią pojawiły się dane, ruchy flat obcych, ich ustawienie i formacje bojowe. Każdy symbol na radarze oznaczał potencjalne zagrożenie, a jednak Anna czuła dziwny spokój. Wciąż miała w uszach głos Marka, jego pewność, że walczą o coś więcej niż tylko politykę. Oficer dowodzenia przekazał rozkazy. Flota ziemska miała przejść w pełną gotowość bojową. Komunikaty rozbrzmiewały jeden po drugim, ale Anna skupiała się na jednym obrazie sylwetce Marka, stojącego na mostku, gdy wypowiadał ostatnie słowa w stronę całej Rady. Przez moment pomyślała o tym, jak niewiele dzieliło ich życie od nieuchronnej burzy. Wiedziała, że jeśli padnie pierwszy strzał, nikt nie będzie już mówił o kompromisie. W jej sercu narastało uczucie, którego nie potrafiła już zatrzymać, miłość do człowieka, który miał odwagę rzucić wyzwanie całemu porządkowi galaktyki. Flota ziemska ustawiła się w szyk bojowy. Potężne krążowniki, fregaty i eskadry myśliwców lśniły w blasku pobliskiej gwiazdy. Na ich tle sylwetki obcych statków wyglądały jak chmura burzowa, gotowa przynieść zniszczenie. Cisza między nimi była napięta, nienaturalna, jakby wszechświat sam wstrzymał oddech, czekając na pierwszy błysk ognia. Anna ujęła mocniej stery, a jej oczy rozbłysły, gdy w kanałach komunikacyjnych odezwał się głos Marka do wszystkich jednostek. Trzymajcie pozycję. Niech oni wykonają pierwszy ruch. Te słowa brzmiały jak echo jego ostatniego wystąpienia. I wszyscy wiedzieli, że jeśli Rada przekroczy granicę, odpowiedź ludzi będzie szybka i bezwzględna. Pierwsze strzały padły niespodziewanie. Obcy krążownik otworzył ogień, a w czarnej przestrzeni kosmosu rozbłysły złote i purpurowe eksplozje. To był moment, w którym cisza ustąpiła miejsca burzy. Fala energii uderzyła w tarcze ziemskich statków, a w centrum dowodzenia rozległy się alarmy. Anna pchnęła stery swojego myśliwca i ruszyła w stronę formacji, czując, jak całe ciało napina się w gotowości. Jej eskadra rozwinęła skrzydła i błyskawicznie odpowiedziała ogniem. Pociski cięły próżnię, a pierwszy obcy statek został trafiony i rozpadł się w kaskadzie płonących fragmentów. Na mostku flagowego okrętu Marek stał obok admirała i wydawał rozkazy z zimną precyzją. Jego głos nie drżał, choć wiedział, że każda decyzja kosztuje życie. Gdy na ekranach pojawiały się kolejne manewry flat obcych, odpowiadał rozkazem kontrataku, przesuwaniem jednostek, tworzeniem pułapek w przestrzeni. Wiedział, że Anna tam jest, wśród myśliwców, i choć każde jej ryzykowne manewry przyprawiały go o ból serca, ufał jej jak nikomu innemu.
Bitwa trwała godzinami. Floty ścierały się w dzikim tańcu światła i ognia, statki wybuchały jeden po drugim, a ci, którzy próbowali zlekceważyć ludzi, szybko zrozumieli, że popełnili błąd. Ziemska flota była mniejsza, ale przewaga obcych znikała z każdą minutą, gdy ludzie odpowiadali manewrami, których nikt się nie spodziewał. Anna prowadziła swój oddział coraz głębiej w szeregi wroga. Jej ruchy były szybkie i precyzyjne, unikała pocisków, niszczyła kolejne jednostki, a w chwilach największego zagrożenia słyszała w słuchawkach głos Marka, który brzmiał jak pewność, że nie jest sama. Kiedy flota obcych zaczęła się cofać, a ich formacje rozpadły się pod naporem ludzi, zapadł moment, w którym wszyscy zrozumieli, że to koniec. Rada chciała pokazać siłę, a zamiast tego ujrzała, że człowiek nie ustępuje, nawet gdy staje naprzeciw potęgi wielu światów. Ostatni obcy krążownik wycofał się w ciemność kosmosu, pozostawiając za sobą przestrzeń pełną szczątków i płonących fragmentów okrętów. W kabinach ziemskich statków rozległy się okrzyki triumfu, a przez komunikatory przetoczyła się fala ulgi. Anna odetchnęła ciężko, kiedy jej myśliwiec wylądował w hangarze flagowego okrętu. Zeszła po drabince i niemal natychmiast zobaczyła Marka, który czekał na nią przy wyjściu z sektora technicznego. Był zmęczony, ale w jego oczach tliło się coś, czego nigdy wcześniej nie widziała: duma i radość. Podbiegła do niego, a on bez słowa objął ją mocno, jakby bał się, że straciłby ją, gdyby tylko poluzował uścisk. Przez chwilę oboje zapomnieli o całym świecie, o Radzie, o wojnie. Liczyło się tylko to, że byli razem, żywi i silniejsi niż kiedykolwiek. Udało się, wyszeptała Anna, a jej głos drżał od emocji. Udało się dzięki tobie, odpowiedział, patrząc jej prosto w oczy. Dzięki nam. W tle za nimi załogi wiwatowały, a komunikaty potwierdzały, że obce floty wycofały się z systemu. Rada Galaktyczna milczała, wiedziała, że próba złamania ludzi zakończyła się porażką. Zwycięstwo oznaczało nie tylko przetrwanie, ale też nowy początek. Ludzie pokazali, że nie będą już marionetkami w rękach innych, że potrafią bronić swojej wolności i że potrafią zjednoczyć się w obliczu najcięższej próby. Anna i Marek stali wśród żołnierzy i oficerów, wciąż trzymając się za ręce. W ich spojrzeniach nie było już tylko obowiązku, ale i obietnica czegoś większego życia, które chcieli dzielić, przyszłości, którą zamierzali zbudować razem. A nad nimi, w bezkresie kosmosu, rozciągały się gwiazdy, spokojne i ciche, jakby same obserwowały narodziny nowej ery, w której Ziemia mówiła własnym głosem i której już nikt nie odważył się zagłuszyć.